Siódemka Business Ship Control dla systemu Symfonia i systemu zarządzania Forte to unikalne na rynku rozwiązanie, które umożliwia zarządzanie przesyłkami w ramach jednego, bezpiecznego programu bez konieczności przenoszenia danych. Zintegrowana aplikacja siódemki jest częścią systemu Symfonia i systemu zarządzania Forte, dzięki czemu wyeliminujesz szereg błędów związanych z obsługą procesu wysyłki. Rozwiązanie to jest całkowicie bezpłatne dla Twoich systemów. Instalacja modułu siódemka Business Ship Control dla systemu Symfonia i systemu zarządzania Forte zajmuje tylko chwilę. Wystarczy, że pobierzesz plik z naszej strony w w w kropka siódemka kropka com ukośnik narzędzia i zainstalujesz go na swoim komputerze i serwerze bazy danych. Należy uruchomić plik instalacyjny o nazwie moduł siódemka. Pojawi się okno z pytaniem o potwierdzenie instalacji. Następnie program prosi o wskazanie folderu, do którego ma zostać zainstalowana aplikacja. Aby moduł zainstalował się prawidłowo, należy wskazać katalog główny systemu Symfonia lub Forte. Rozwiązanie nie będzie działało prawidłowo, jeśli zostanie zainstalowane w innej lokalizacji niż katalog główny systemu Symfonia lub Forte. Jeśli proces ten przebiegł prawidłowo, pojawi się komunikat Instalacja kompletna. Wówczas możesz rozpocząć tę czynność na pozostałych stanowiskach pracy. Po wykonaniu aktualizacji należy uruchomić system Symfonia lub Forte. Po zalogowaniu pojawi się pytanie o aktualizację raportów systemowych. Jeśli w programie nie ma zainstalowanych innych rozwiązań indywidualnych, można wybrać opcję Wczytaj. Dzięki temu zostaną zainstalowane raporty aplikacji siódemka Business Ship Control. W trakcie importu raportów do systemu Symfonia lub Forte pojawi się pytanie o zapisanie go w katalogu archiwalnym. Pojawi się komunikat Aktualizacja zakończona. Prosimy zalogować się do systemu programu Symfonia lub Forte z uprawnieniami administratora i włączyć funkcję wykonywania procedur dla dokumentu magazynowego oraz funkcję wykonywania procedur dla dokumentu sprzedaży. Po zainstalowaniu aplikacji siódemka Business Ship Control możesz przystąpić do konfiguracji modułu. Pamiętaj, że prawidłowe ustawienia są niezwykle ważne dla dalszego funkcjonowania programu. Zacznij zatem od konfiguracji parametrów wysyłki zgodnie z podpisaną umową o współpracy z siódemką. W tym celu w programie Symfonia otwórz okno Zestawienia, wykonaj raport, a następnie wybierz moduł siódemka. Pamiętaj, w programie Forte miejsce uruchomienia modułu siódemka odbywa się z menu Operacje. Kliknij przycisk Konfiguracja w górnym pasku programu. To okno pozwoli Ci ustawić parametry najczęściej wysyłanych przesyłek. Nadawcę, rodzaj przesyłki i jej wagę, usługi podstawowe, usługi dodatkowe, pobranie oraz ubezpieczenie. Dzięki temu dane te będą automatycznie pojawiać się na każdym liście przewozowym. W górnej części okna wpisz klucz A P I, który otrzymasz na adres e-mail podany podczas rejestracji. Bardzo ważne, aby w polu nadawca uzupełnić numer klienta siódemka.
który został wygenerowany podczas podpisania umowy o współpracy oraz wszystkie dane, które powinny pojawić się na liście przewozowym. Aplikacja tworzy listy przewozowe na podstawie danych kontrahenta zawartych na fakturze lub w dokumencie wydania. Nadanie przesyłki jest wówczas bardzo łatwe i szybkie. Jedną z opcji aplikacji siódemka Business Ship Control jest możliwość wystawienia listu przewozowego do każdej faktury. W wersji Symfonia, aby przygotować list przewozowy do dokumentu sprzedaży, należy użyć przycisku Alt siedem. Pojawi się okno z pytaniem, czy wystawić list nadania. Jeśli klikniesz tak, zostaniesz przekierowany do okna z listem przewozowym. W wersji Handel Forte, aby przygotować dokument sprzedażowy, wraz z listem przewozowym należy użyć prawego przycisku myszy i opcji Twórz list przewozowy. W przypadku, gdy któryś z parametrów zapisanych na liście przewozowym ulega zmianie, na przykład waga przesyłki, możesz zmienić go ręcznie. Jeśli Twoja przesyłka jest już przygotowana, użyj przycisku Wyślij. Pojawi się wówczas zapytanie, czy wydrukować list nadania. Jeśli użyjesz opcji tak, list przewozowy zostanie zapisany i wydrukowany. W przypadku zaznaczenia opcji nie, list nie zostanie stworzony. Gdy użyjesz przycisku Zapisz, Twój list zostanie zapisany w module siódemka. Wówczas możesz list edytować przed wydrukiem. Jeśli Twoi pracownicy wysyłają przesyłki niepowiązane z żadnym dokumentem sprzedażowym ani magazynowym, aplikacja siódemka Business Ship Control umożliwia przygotowanie listu przewozowego do tego typu wysyłki. W tym celu należy uruchomić zakładkę zestawienia, wybrać moduł siódemka, a następnie wybrać list przewozowy. Z listy kliknąć w przycisk Twórz list przewozowy. Wówczas pojawi się okno listu przewozowego z pustymi polami do uzupełnienia. Należy wprowadzić odpowiednie dane odbiorcy i wysłać list. Trzeba pamiętać, że przed wysłaniem możemy każdorazowo wprowadzać zmiany. Jeśli wysyłamy przesyłkę, należy ją ubezpieczyć oraz opisać jej zawartość. Ponadto aplikacja pozwala na dodanie dodatkowej paczki, koperty bądź palety do przesyłki w ramach jednego listu przewozowego. Jeśli chcesz otrzymać potwierdzenie nadania, dostarczenia przesyłki, w pole adres e-mail wpisz dane, na które zostanie wysłana informacja o statusie doręczenia przesyłki. Kiedy wypełnisz wszystkie wymagane pola, kliknij przycisk Wyślij w prawym dolnym rogu okna. Twoja przesyłka zostanie zapisana w module siódemka i oczekuj na przyjazd kuriera. W celu zbiorczego wydrukowania wcześniej przygotowanych listów przewozowych należy wybrać moduł siódemka, a następnie zaznaczyć dokumenty przeznaczone do wydruku. Przygotowane w ten sposób listy przewozowe są gotowe do druku na drukarce A cztery lub etykietowej.
Na koniec dnia pracy należy stworzyć dokument wydania, który odbierze kurier siódemki wraz z paczkami. Dokument wydania tworzymy automatycznie z poziomu modułu siódemka poprzez zaznaczenie przygotowanych listów przewozowych. Dokument wydania paczek jest gotowy do wydruku. Jeśli wysyłasz dużo przesyłek i chcesz stworzyć zestawienie listów przewozowych, należy w tym celu wybrać odpowiedni przedział czasowy oraz użyć przycisku Szukaj i wykonaj zestawienie. Tak przygotowane zestawienie ułatwi rozliczenie z firmą kurierską. Monitorowanie przesyłek sprawdzisz w module siódemka. Po użyciu przycisku Pobierz statusy, wszystkie statusy wysłanych paczek zostaną zaktualizowane. Po wysłaniu paczki status dokumentu wydania zmieni się na W K, wydanie kurierowi. Po doręczeniu przesyłki jej status zostaje zaktualizowany na D S, dostarczono. W aplikacji siódemka Business Ship Control jednocześnie możesz śledzić wszystkie wysłane przesyłki.